Ja nie mogę! Murzynianka! Ale akcja! A, zapytajcie, co to za pudła. To i tak to nie są dla mnie, tylko dla Kamila Nalepy. To dla mojego brata, to później. Rozpakujemy sobie murzyniankę, bo dostałem nowy prezent od... Dobra, nie będę was okłamywać, mama kupiła i nie miałem co otwierać, bo zauważyłem, że dwie paczki do Kamila przyszły, ale też chciałem coś otworzyć, bo dawno tutaj filmików nie było. To pomyślałem, otworzę sobie murzyniankę, bo lubię taką wodę, więc otwórzmy sobie ją. A nie, bo my potrzebujemy narzędzi do tego. Chodźcie. Zajmiemy się tak, weźmiemy młotek, weźmiemy kombinerki. Co jeszcze potrzeba do otworzenia wody? Śrubokręt do kręcenia i latarkę, żeby było jasno. O, dobra. Oczywiście pamiętajcie, że BHP przede wszystkim najpierw trzeba posprzątać sobie w miejscu pracy. Dlatego też weźmiemy sobie tutaj mopa. A kurde. Przejedziemy sobie szybko. Dobra, myślę, że będzie git. Teraz możemy się bez problemu brać za otwieranie naszej paczki. Pamiętajcie, właśnie w takich ciemnych miejscach jak tutaj trzeba też zastosować dobre Trzeba zastosować też dobre oświetlenie. Myślałem, że już też to nie działa. Dobra, zacznijmy zabawę. Tutaj mamy troszeczkę mocniejszego zawodnika. Tutaj zajmiemy się kombinerkami. Mówiłem. No i co? Teraz po prostu musimy sobie przeciąć jak w karate deskę. Weźmy młotek. Ok. No i teraz wystarczy, że odkręcimy sobie wodę. A, tak to się otwiera, dobra. No i możemy zobaczyć, czy woda, która przyszła z Lidla, jest dobra. Tak, to właśnie zamawiałem. Ej, Kamil, chodź tu, bo paczki jakieś dwie do ciebie przyszły. Okej, więc zadajemy się już właśnie tutaj tak bardziej na poważnie przy stole. I chłopaki, jak myślicie, którą paczkę pierwszą otwieramy? Tą małą czy tą dużą?
Małą.
Ja zawsze otwieram małą.
Małą? No to otwieramy małą. Paczka była tutaj nadawana dla pana Kamila Nalepy, nie dla Vastera, więc możliwe, że to jakiś błąd powstał przy wysyłaniu. Ale dobra, w pierwszej paczce co tutaj mamy? Jest to Camlink, czyli taki pendrive'ik, który po prostu powoduje to, że mogę przechwytywać obraz z aparatu GoPro, laptopa, komputera do drugiego komputera. Już takie jedno urządzenie mam, teraz mam drugie i teraz bez problemu będę mógł robić na przykład live'y w samochodzie z GoPro oraz aparatu, bądź też robić live'y na dwa komputery, laptopy i tak dalej, i tak dalej, także na pewno to się przyda.
Aczkolwiek wczoraj jak się myłem, to mi się przypomniało, że jestem głupi.
<laughs>
A z racji, że jestem głupi, to też zapomniałem do tego zakupić drugi kabel HDMI i taki HDMI do aparatu bądź też do GoPro i no i trochę mam problem teraz aktualnie. No ale dobra, mamy drugą paczkę od X-Komu. No i tutaj znajduje się oczywiście więcej tych wszystkich rzeczy, które też dzięki wam oczywiście tutaj one powstały, bo te dwie paczki są sfinansowane z każdego waszego przycisku wesprzyj, za co bardzo serdecznie dziękuję, że klikacie, nieważne czy za 5 zł, czy za 7 zł, za 8, nie wiem, 10, 20, 40, 100 zł, czy nawet niektórzy za 400 zł. Dziękuję wam bardzo serdecznie, a teraz ruszamy za otwieranie tej pięknej paczuszki. A no i słuchajcie, jeszcze jedna bardzo ważna informacja, otóż pozdrowienia od nowych wspierających na moim kanale. Także bardzo serdecznie dziękuję Adżarowi, Dragonowi, Kubezikowi Design, Kubiksowi, Godmanowi, Damiemu, Bratolowi, Azweksiemu, Werksiemu, Patrykowi Gra w Gry YouTube, Macio Design, Errorowi, Fixlenowi, Ronio Life, Nachoskowi, Fireford Maxowi, Sebastianowi Suderowi, Draxlerowi XD, Sixterkowi 2, Smurfikowi, Oliwii Kobak, Dexonowy, Dexonowy, X, Jake, Mateusz, Audi Lexa, MKFT, Ksaszu, Detre, Patrolek, Xomox Design, Layson, Endrek XD, Darkus Bass TM, Kasper Gaming, Kamil Oczoch TV, Kasper Białas, Anonimowa, Aklibo, Dawid, Dolo 0202 Oficjal, Natalka, Oktaw, Zawikos, Franchise Games oraz Krespen. Dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie, że kliknęliście ten niebieski przycisk wesprzyj. Bardzo serdecznie, mega, mega dziękuję. Oczywiście, jeżeli chodzi o część i tak dalej, to ja to jeszcze wykonam, aczkolwiek dzisiaj potrzebuję jeszcze mieć takie włosy, jakie mam teraz. <laughs>
A ja wody nie lubię.
Dlatego też bardzo serdecznie dziękuję Kubezikowi, najmocniej Goldmanowi za takie większe już poziomy wspierających. Poza tym oczywiście również dziękuję Oliwii Kobak, Darkusowi, Bas TM oraz Kasprowi Gaming, TVM-u oraz Zawikosowi. Bardzo serdecznie wam dziękuję, że tak mega, mega mnie wspieracie, mega, no mega dziękuję. Jest to coś naprawdę niesamowitego. Bardzo dziękuję i zapraszam do dalszego oglądania dzisiejszego odcinka. Uwaga, jak to się otwierało?
Tutaj było takie...
No.
No, no.
Dobra, pyk, pierwsza strona, pyk, druga strona i trzecia strona, ta górna. I teraz powiem wam, dlaczego to też zakupiłem. Bo teraz jakby ja kwoty nie będę podawać, bo będzie zbyt śmieszna, w sensie za takie rzeczy, więc ja to zostawię między sobą, mniej więcej, między mną. Ale to wszystko, co teraz tutaj zauważycie, to jest tylko i wyłącznie wzięte pod uwagę do streamów i do nagrywania po prostu na dwie kamery albo na więcej. I też ostatnio jak byłem z Astkiem tutaj właśnie kiedy właśnie robiliśmy sobie foteczki i tak dalej, rozwalił mi się mikrofon aktualny, który mam od Rode'a, a dokładnie tam takie guziczki mi zaczęły odpadać. Dlatego też postanowiłem zrobić małego update'a, czyli zakupić nowy mikrofon, podobny do tego, co teraz mam, tylko troszeczkę mniejszy. Jest to mikrofon.
A, tak.
Jest to mikrofon Rode VideoMic Pro Plus. Ten, jaki tutaj aktualnie z niego nagrywam, jest to VideoMic Pro Recode, a to jest Pro Plus. No i on jest akurat droższy od tego, co aktualnie mam za 200, o 200, aczkolwiek on ma już swój akumulator i tak dalej, a tutaj muszę co rok wydawać na baterię za 50 zł, także wydaje mi się, że taka wersja jest o wiele, o wiele lepsza i wygodniejsza. Co tutaj jeszcze mamy? No tu oczywiście mamy jakieś tam od X-Comu, jak zwykle, jakieś fajne informacje. Mamy tu oczywiście dwie takie jakby nakładeczki na mikrofony. Jeden to jest właśnie na ten nowy mikrofon, a ten jest właśnie na mój aktualny, ponieważ jak byłem jeszcze młody i głupi i kupowałem ten aparat, to kupiłem złą tą nakładkę i ona jest, jak widzisz, Antoś, taka za mała na ten cały <laughs> mikrofon. Dlatego tutaj też update tego wszystkiego doszedł. No i mamy tu również, uwaga, uwaga, teraz to was zdziwię, ale mam tutaj trzy kable USB po 3 metry, jak dobrze pamiętam. Kable 3.0, 3 metry USB, które też pozwolą mi bez problemu odpalić live'a na komputerze, a siedzieć po prostu na dworze. Takie długie kable będą. Bo takich kabli normalnie mam już chyba 5 albo 6. Jak wszystkie razem podłączę, później jeszcze kabel HDMI i tak dalej, pod kamlinka, to bez problemu live'ika mogę odpalić na kompie i dobry internet jest, dobra jakość i tak dalej, a przy okazji odpalić na przykład kamery na przykład basen. Także to też jest spoko. No i to w sumie tyle, jeżeli chodzi o te dwie paczki. Dobra, te kable raczej nie muszę otwierać, no bo to będę otwierać po prostu, jak będę robić jakiegoś live'a na tym. Na czym? Jak będę robić live'a po prostu z tych kamer, więc to sobie zostawię. Tak samo kamlinka, jak będę streamować sobie z laptopa i wszystko będzie na live, bo mam bardzo fajny pomysł. Na Kamila Nalepę dokładniej, na tamten live.
A ja mam pomysła.
A pokaż mi.
Antoś otworzy to, ja otworzę to, a ty otworzysz to.
No i kozak. Rozdzieliliśmy się, otwieramy. Kurde.
Już.
A.
<laughs>
No czemu wy chłopacy tak szybko? Ej! Nie, jeszcze nie zacząłem.
A mogę to wyjąć, czy?
A nie, to tak się otwiera.
Mogę wyjąć?
Wyjmujemy to?
No.
Już.
Jaka mam misia.
Pokaż.
<laughs>
O.
Pokaż mi to. Co jest? A to? O kurde.
To jest takie ten.
Ty, a jak desce do polika. A to nasze. <laughs> Patrzcie, jak ja mam nową skarpetkę.
Nie! Ty nie myję, znaczy, no.
Ja nie myję nóg, tak?
Dobra, to ja też, chłopaki, już otwieram. Mikrofonik nowy. Jest to troszeczkę ulepszona wersja mojego aktualnego.
Ja myślałam, że ty sobie komputer.
O kurczę, co tu jest?
Nie, komputer nie. Aż tak się nie powodzi, Antoś. Mamy tutaj tak, tylko nie wiem, jak to jest, chyba od tej się otwiera. Mamy tutaj bateryjkę, a dokładnie akumulator, który można sobie ładować co chwilę, także gites.
Instrukcje.
Instrukcja, wiesz co z instrukcją się robi?
Instrukcje.
Tak się robi. Z instrukcją? Nie no, trzeba szanować, trzeba czytać.
Cukierki! Cukierki!
<laughs> Pamiętajcie, że trzeba szanować.
<laughs> Jemy cukierki. Dawaj, otwieraj to.
Do not eat.
Czyli?
Co znaczy po angielsku, Antoś? Do not eat. Do not eat. Nie jemy, to nie jedzenia, nie jemy.
No.
Ale otwórzmy.
Tutaj mamy... Aha, to można to...
Jak nie jemy, to można przecież...
O kurde.
Ładować.
Jak nie jemy, to można przecież pić.
<laughs> Dobra, słuchajcie, spodziewałem się takiego czegoś, że do tego akumulatora się podłącza kabel czy coś, a się okazuje, że tu po prostu jest wejście takie jak na przykład na telefon z Androidem, że po prostu podłączamy sobie ładowarkę od telefonu, bądź
Dostęp do wody. Dobra.
Ciężkie to jest?
też, nie, taka sama jak tamta, i sobie po prostu ładujemy.
Nie, tu jest.
Tak o, także to jest bardzo fajne rozwiązanie. Jeżeli chodzi o jakość audio, to wydaje mi się, że teraz są takie lekkie szumy, chociaż to piosenką zawsze niweluje, a tutaj jest o wiele, o wiele lepiej, będzie to słychać.
Jest tam mój ręcznik?
Jest.
Jest. No i co, w dodatku tył. Tutaj jest naprawdę o wiele więcej jakby opcji. Jeżeli chodzi o ten mikrofon, to na pewno tu jest lepsza opcja niż tamta, ponieważ tutaj mam takie normalne wciskane guziki, a tam były takie do zmiany po prostu poziomu w prawo albo też w lewo i mi to po prostu teraz zaczęło odpadać, także boję się z tym wszystkim wychodzić po prostu poza dom, bo na szczęście to w domu znalazłem, aczkolwiek były już małe, małe myśli, że będę to ołówkiem zawsze odpalać mikrofon.
<laughs> Dzianiu. <laughs> Tu masz. Nie ten, nie ten. Mój. Znaczy nie mój.
Który?
Gdzie jest mój ręcznik?
Ja swój dałem tam.
To kolejny raz wam przynieść. Pytałem się.
Ale nie, bo sobie trawię. No i wziął i będzie zielony ręcznik. No ja nie.
Czekaj.
Ej, ale patrzysz to? To jest takie szorstkie.
No, już widziałem to.
Kurczę. Dobry jesteś. <laughs> Zanurzył się dziadzio. No a później będziesz czyścił, to tak?
Dobra.
Tu ja.
Dobra, Mateusz. Dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o zasilanie tego mikrofonu, a tamtego, co aktualnie posiadam, to tutaj wystarczy podłączyć kabel do aparatu, już działa. To jest po pierwsze, to jest pierwsza fajna sprawa, bo tam akurat zawsze była bateria i bez włączania mikrofonu zawsze nie można było nagrywać. Co prawda dużo osób miało przypadek taki, że zapomniało nagrywać mikrofonu i tak dalej. Ja na przykład takiego czegoś nie miałem, aczkolwiek niektórym osobom się zdarzało. Tutaj jeszcze w dodatku jest akumulator, także też fajna rzecz, nie trzeba wydawać na baterię. No i podobno też on się wyłącza od razu, jak się wyłączy aparat, także też spoko, bo raz miałem też taką sytuację, że zostawiłem cały mikrofon odpalony przez cały dzień i całą noc, bo pokazywałem na live głos, jak po prostu działa tamten mikrofon. Na live zapomniałem go wyłączyć i po prostu <laughs> na następnym live, czyli 24 godziny po, gdzieś około kolejnej godziny 20, <clears throat> zauważyłem, że mikrofon cały czas chodził. Dobra.
A do czego w ogóle to jest?
Teraz no do
To jest do...
Herbata.
nie wiem.
Daj, otworzymy, zobaczymy. Nagrywa się, nagrywa się. Nożyczki. O kurczę, to są kuleczki.
Ło!
Ale nie wysypuj. Ło! Do aparatu.
Ten kabel wyjmujemy i przechodzimy na telefon. To jest mikrofon, który miałem do tej pory i tutaj właśnie mi to odpadało, co chwilę to odpada i to odpada i tutaj jak widzicie trzeba ciągle włączać, wyłączać.
Klejące jest. Klejące.
Daj jedno.
O, proszę bardzo. A tutaj już wygląda on tak od tyłu.
Kulkę i idę do basenu.
Tutaj możemy sobie oczywiście podłączać dłuższe kable, jeżeli to po prostu to trzeba.
Jest klejące, prawda?
Nie.
Mamy tutaj włącznik już taki lepszy.
Bo jak sobie dasz trochę tniesz palec,
Tu już wiem, że chociaż ten przycisk mi nie odpada. O, chłopaki tutaj dyskutują sobie.
Tak.
No i teraz zamontujemy go sobie na aparat. Ogólnie jak zauważycie, to wyglądem się mało różnią. Jeszcze jak założę te dwie osłonki, to już tym bardziej.
No.
No i co, zamontujemy sobie go. Pierwsze montowanie. Uwaga, wchodzi czy nie wchodzi? O, wchodzi, proszę bardzo. Cyk.
to jest ten stary?
Zakręcamy. Tak.
A daj ten stary.
Dobra, pyk, zakręcony. No i teraz musimy tutaj podłączyć, aczkolwiek zawsze warto robić takie kółeczka dookoła, żeby po prostu było więcej miejsca wokół, żeby się ten kabel po prostu nie miotał, no nie?
Włożyłem. Kamil.
Pyk, wkładamy.
Kamil.
Dobrze, Mateusz, super włożyłeś, no naprawdę. Dobra, wkładamy, pyk, okej, działa. No i teraz tak, niby tutaj chodzi aparat. O, i automatycznie się załączył tutaj, widzę, mikrofonik, bo on się tutaj na niebiesko nie świecił. O, i jak widać, tutaj ładnie, pięknie już wszystko chodzi. Tutaj wydaje mi się, że możemy... Oho, mamy plus 20 dB, minus 10 dB, no i normalnie 0 dB, tak jakby to było w przypadku tego drugiego mikrofonu. Tutaj natomiast możemy sobie... Tej opcji nigdy nie potrafiłem i nie znałem, nie, no kompletnie nie umiałem. Ale fajnie jest to, że to działa i teraz spróbujemy wyłączyć aparat i zobaczymy, czy ta dioda zniknie. Uwaga. O, wyłączyła się. Dobra, teraz włączamy mikrofon, znaczy aparat i czy będzie... Tak, załączyła się. Dobra, sztosiwo. Także bardzo fajnie to działa. Mogę odpalić nagrywanie i zobaczymy, jaka jest teraz aktualna jakość tego mikrofonu.
Patrz.
Okej, poleciała.
O, to można zrobić tym butterflipa.
Tak?
No.
To robimy.
No i aktualnie teraz jest jakość z tego nowego mikrofonu, który teraz tutaj jest podłączony.
No bo jak stoi.
Nie wiem, czy jest jakaś różnica, czy też nie. Chłopaki tutaj rzucają tymi, tymi, tymi.
Battle flipy.
A ja jeszcze raz bardzo serdecznie chciałbym wszystkim tutaj moim sponsorom i wspierającym podziękować, bo jest was 200 albo 250, zliczając po prostu te dwa kanały.
Nawet to stoi.
Dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie, że klikacie ten niebieski przycisk wesprzyj. No i co jakiś czas na pewno będę nagrywać takie odcinki, w których po prostu będę w coś inwestować właśnie z tych tutaj dochodów z YouTube'a jakby. Także bardzo, bardzo wam dziękuję. No i co? To byłoby na tyle. Do następnych filmów.
I pomachamy jak w familiadzie.
<laughs> I mam nadzieję, że teraz...
Ja.
I postaram się teraz zająć obydwoma kanałami identycznie.
A to później.
Nie, że po prostu na Vasterze mam, kurde, codziennie live'y, na Nalepie mam co drugi dzień filmy i wszystko jest tak jakby... Postaram się po prostu, żeby na Nalepie były raz w tygodniu chociaż live'y, no bo nie chcę częściej, no bo by mi oliwa, czy jak to tam się nazywa, woda sodowa odbiła do głowy. Więc na pewno, jeżeli chodzi o częste live'y na Nalepie, to przepraszam, ale niestety nie, bo tam za dużo się dzieje i ja wiem, jak to by się skończyło, więc nie, nie, nie. Dalej zostanę tutaj przy tej rodzinnej atmosferze, bo tu mi się po prostu to wszystko podoba. No i co? Wyczekujcie niedługo na fajny kanałek, możliwe. <laughs> I to tyle, dzięki jeszcze raz, dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie. I chciałem powiedzieć po prostu, że teraz będę się starał tutaj chociaż raz w tygodniu jakiś filmik też wrzucić. Jakiś...
Wbijajcie na mój kanał, bo na kanale...
A to nie, jeszcze nie, bo byśmy musieli z twoim tatą to wszystko dogadać.
Dobra, ale za chwilę, ale <laughs> jak będę miał kanał, no to ja już mam bardzo dobry pomysł na swój kanał.
Dobra, okej. Także co do tego kanału, to niedługo będzie w ogóle na Kamil Nalepie odcinek, także spokojnie, wyczekujcie.
A masz już ten trzeci kanał?
No nie, no bo to z wujkiem trzeba gadać.
Ale nie Antosia, tylko mówię, że będziesz miał trzeci.
A, no to tylko wiedzą instagramowicze, także zapraszam również na mojego Instagrama, vasterofficial, bardzo serdecznie zapraszam. To tyle, dziękuję jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkim. No i teraz będę się starać, bo tego nie dokończyłem, nie pozwolili mi po prostu dokończyć, że filmy będą raz w tygodniu, bynajmniej tak się będę starał.
Pa.
Trzymajcie się, dzięki jeszcze raz. I będą one poważne.
Papa!
Cześć!
Papa! No pomachaj! Jak w familiadzie. No ty też pomachaj!
I teraz 3, 4, papa.
No i teraz pewnie widzowie z nalepy mogą...
Papa.
Papa. Widzowie z nalepy mogą teraz się domyślić, kto dzwoni, bo jest godzina 14.
Babcia, bo na obiad będzie pasta.
Halo? Halo?
No i co tak długo?
No już babcia...
No ile mam czekać?
Już babcia idziemy.
Ile mam czekać?
Już babcia idziemy. No.
No, przecież oni są tacy, ten Antoś.
Jesteście głodni?
Nie.
No pewnie, przychodźcie mi, ile ja to będę grzała wszystko.
To jutro obiad.
Dobra.
Już jest po drugiej.
Idziemy, idziemy.
To ja zrobię naleśniki.
Raz, dwa.
No.
Raz, dwa.
Dobra.
Później sobie dokończycie.
Okej, cześć.
Zjecie obiad i możecie sobie leżeć.
Dobrze babcia, dobrze, dobrze.
Dobra, no, na razie.
Lecimy, lecimy. Cześć.
Ale nie śpimy.
Dobra, tylko to trzeba teraz jakoś ustawić, a te dwa mikrofony sobie...
A czemu tego nie otwieraliśmy?
Bo to są kable.
To my idziemy, ty tu sobie posprzątaj.